Cześć, my mamy tutaj następne zadanie z dzielenia wielomianów przez dwumian i zobaczcie, tym razem dwumian nie jest pierwszego stopnia. Mamy tutaj podzielić przez x kwadrat minus cztery, ale nic to nie przeszkadza, bo robimy to tak samo, czyli mamy trzy, minus trzy x do trzeciej minus x kwadrat plus trzy x minus cztery i dzielimy to przez x kwadrat minus cztery. Najpierw dzielimy pierwszy ten element przez pierwszy z tego dwumianu, czyli minus trzy x do trzeciej przez x kwadrat, czyli wychodzi nam minus trzy x. I teraz wymnażamy przez minus trzy x, czyli przez ten nasz wynik, ten nawias x kwadrat minus cztery i zapisujemy z przeciwnymi znakami. Czyli teraz minus trzy x razy x kwadrat to jest minus trzy x do trzeciej i zapiszmy to z przeciwnym znakiem, czyli trzy x do trzeciej. I minus trzy x minus cztery razy minus cztery to jest plus dwanaście x, czyli zapisujemy minus dwanaście x. A to po to, że powinniśmy odejmować te oba elementy przy dzieleniu pod kreską. No i ja od razu jak zmieniam znak, to mogę teraz zamiast odejmować, to po prostu dodam. Dodam liczby z przeciwnym znakiem, czyli teraz to działanie, które wykonujemy, to jest dodawanie. I dodaję tutaj z x do trzeciej mam zero, x w kwadrat mam jeden na ujemny, czyli minus x kwadrat. X-ów mam minus dziewięć x, tak, bo jest plus trzy x minus dwanaście x i jeszcze wyraz wolny odjąć cztery. No to teraz kolejne dzielenie. Pierwszy element dzielimy przez pierwszy element, czyli minus x kwadrat przez x kwadrat, czyli będzie tutaj minus jeden. I teraz minus jeden razy x kwadrat i zapisujemy z przeciwnym znakiem, czyli x kwadrat i minus jeden razy minus cztery to jest cztery i zapisuję z przeciwnym znakiem. Czyli teraz sumujemy i tu wychodzi minus dziewięć x odjąć osiem. I teraz co my tu mamy zrobione? Po pierwsze, mamy policzone minus trzy x minus jeden to jest wynik. Teraz mamy minus dziewięć x minus osiem. Jakbyśmy chcieli dzielić przez x kwadrat, no to już nie wychodzi nam elegancka liczba, prawda? Bo to jest niższa potęga. Jak jest niższa potęga, to stop robimy. I to jest nasza reszta. Wtedy reszta przy dzieleniu, przy wielomianie może być w wyższym stopniu. Nie sam wyraz wolny, tylko z x-em. I teraz mamy do zapisania ten nasz wielomian w od x. Ja widzę, że coś tutaj mi zostało z poprzedniego, ale spróbujemy się wpasować, czyli to będzie tak. W od x będzie równe nasz wynik, czyli minus trzy x minus jeden, minus trzy x minus jeden, to jest nasz wynik, tak? Razy ten wielomian, przez który dzieliliśmy, czyli x kwadrat minus cztery i jeszcze dodajemy resztę, ale tutaj zmienimy na minus, prawda, bo nasza reszta jest ujemna, minus dziewięć x minus osiem. No i tak jest, taki jest wynik tego dzielenia. Teraz e, przykład B. Przepisujemy dwa x do czwartej minus trzy x do trzeciej minus pięć x plus dwa dzielone przez x kwadrat plus x.
Dobra, no to teraz yy, pierwszy element przez pierwszy element, czyli dwa x kwadrat, wymnażamy i zapisujemy z przeciwnym znakiem, czyli będzie minus dwa x do czwartej yy, i minus dwa x do trzeciej. Teraz sumujemy i wychodzi tu zero, a tu minus pięć x do trzeciej, minus pięć x plus dwa, bo od tego całego odjęliśmy to. I teraz dzielimy znowu minus pięć x do trzeciej przez x kwadrat, czyli minus pięć x. Wymnażamy przez minus pięć x ten nawias i zapisujemy z przeciwnym znakiem, czyli pięć x do trzeciej plus pięć x do kwadratu, tak? Bo minus pięć x razy x to jest minus pięć x do kwadratu. Zapisujemy z przeciwnym znakiem i dodajemy. Jak dodamy, to nam się wyzeruje. X w kwadrat mamy pięć x kwadrat, w pierwszej potędze mamy minus pięć x i wyraz wolny mamy plus dwa. I teraz pięć x kwadrat możemy podzielić jeszcze przez x kwadrat, wyjdzie nam pięć. To teraz znowu wymnażamy pięć razy x kwadrat, czyli zapisujemy minus pięć x kwadrat i pięć razy x, czyli zapisujemy minus pięć x. I tu nam wychodzi w sumo, po, przy sumowaniu minus dziesięć x plus dwa. I teraz słuchajcie, już dziesięć x nie podzielimy, mamy niższą potęgę niż w tym naszym dwumianie, bo to jest kwadrat i to znaczy, że kończymy dzielenie. Tu jest nasza reszta. I teraz możemy zapisać sobie ten dwumian, ten wielomian w postaci w od x takiej, że mamy wynik dzielenia, czyli dwa x kwadrat minus pięć x plus pięć razy dwumian, przez który dzieliliśmy, czyli x kwadrat plus x i jeszcze dodać reszta, czyli minus dziesięć x dodać dwa. Następne dzielenie. Mamy x do trzeciej plus sześć. Podzielić przez x kwadrat plus x plus jeden. Czyli dzielimy pierwszy element przez pierwszy, wychodzi nam x. Mnożymy teraz x razy te elementy w nawiasie i to będzie x do trzeciej, z przeciwnym znakiem zapisujemy minus x kwadrat i dalej mamy minus x. I odejmujemy od tego wielomianu x do trzeciej plus sześć, czyli x do trzeciej minus, dodajemy oczywiście, przepraszam, dodajemy x do trzeciej minus x do trzeciej to zero. Tutaj nam zostaje już tylko szóstka, czyli po dodaniu zapiszmy według kolejności minus x kwadrat minus x i plus sześć, prawda? Bo te wszystkie elementy musimy sobie dodać do siebie. I teraz znowu dzielimy minus x kwadrat przez x kwadrat, czyli będzie minus jeden. I teraz minus jeden razy x kwadrat i z przeciwnym znakiem zapisujemy wyniki, czyli x kwadrat plus x i teraz jeszcze będzie plus jeden.
I jak to zsumujemy ze sobą, no to wyjdzie nam siedem, czyli mamy resztę siedem. E, możemy zapisać ten wielomian w postaci iloczynu z resztą w x, w od x równa się nasz wynik, czyli x minus jeden razy x kwadrat plus x plus jeden i plus reszta siedem. Teraz wielomian d dzielimy cztery x do czwartej, a mamy wyższą potęgę, więc pewnie będzie więcej roboty. Dzielone przez x kwadrat minus jeden. No to teraz tak, cztery x do czwartej dzielone na x kwadrat, czyli będzie cztery x kwadrat, mnożymy minus cztery x do czwartej i plus cztery x kwadrat. Teraz sumujemy to wszystko, ten cały wielomian z tym, czyli tu mamy wyzerowane, czyli mamy cztery x kwadrat odjąć dwa x plus trzy. Dzielimy cztery x kwadrat przez x kwadrat, wychodzi cztery, czyli plus cztery i mnożymy razy nasz wielomian, zapisujemy z e, przeciwnymi znakami. O. I teraz e, sumujemy to wszystko, wychodzi minus dwa x plus siedem. E, Przez x kwadrat nie da się podzielić, jest niższa potęga, więc to znaczy, że to jest nasza reszta. E, I możemy zapisać wielomian w od x w postaci nasz wynik cztery x kwadrat plus cztery razy ten dwumian x kwadrat minus jeden, przez który dzieliliśmy, i jeszcze dodać reszta, czyli minus dwa x plus siedem. I teraz ostatnie dzielenie, x do czwartej plus sześć x do trzeciej minus dwa podzielone przez dwa x kwadrat plus jeden. I to się równa. Pierwszy element dzielimy przez pierwszy, czyli x do czwartej dzielimy na dwa x kwadrat, czyli to będzie jedna druga x kwadrat. I teraz mnożymy. jedna druga x kwadrat razy i dwa x kwadrat to będzie oczywiście x do czwartej, czyli piszemy minus x do czwartej. Teraz jedna druga x kwadrat razy jeden, czyli piszemy minus jedna druga x kwadrat. Teraz sumujemy. Tu nam się to wyzeruje. Teraz mamy sześć x do trzeciej minus jedna druga x kwadrat minus dwa. Dzielimy sześć x do trzeciej przez dwa x kwadrat, wychodzi nam plus trzy x. Mnożymy trzy x razy dwa x kwadrat i piszemy z przeciwnymi znakami i minus trzy x. Sumujemy to wszystko, wychodzi nam minus jedna druga x kwadrat minus trzy x minus dwa. I teraz dzielimy minus jedna druga x kwadrat dzielone na dwa x kwadrat, czyli wychodzi nam minus jedna czwarta, tak? Bo jedna druga podzielona na dwa, no to będzie jedna czwarta. I teraz mnożymy minus jedna czwarta razy ten nasz nawias i z przeciwnymi znakami piszemy, czyli jedna druga x kwadrat i plus jedna czwarta.
Sumujemy wszystkie te elementy. Wychodzi minus trzy x i minus jeden i trzy czwarte. I to jest nasza reszta, bo już jest niższa potęga niż naszego dzielnika. I zapisujemy teraz ten nasz wielomian jako wynik naszego dzielenia, czyli jedna druga x kwadrat plus trzy x minus jedna czwarta razy ten dzielnik nasz, czyli dwa x kwadrat plus jeden i plus, plus reszta, czyli minus trzy x minus jeden i trzy czwarte.